Tak, czyli co my tu mamy? Jesteśmy w Działoszycach.
Prawie. Ale młodzawy dzisiaj wypaliły, zajebi.
Tak.
W ogóle, o, popatrz, ile szyny zostawili.
Tak?
Niesamowite. Aż dobra.
Rażące zaniedbanie.
Za marnotrawstwo.
Słupki niestety nie oryginalne. <laughs> Lokalne kolory, nie? Radia na full.
No nie. Wiesz, no. Chłopak nie może rozwinąć prędkości dźwięku, to chociaż...
Ale no, ty widział?
No. Tak jak ty.
Ale to ciekawe.
Kielec jakaś tam kolej.
Czyli co mówisz, że tutaj była bocznica, tak?
To była bocznica. No, tor główny będzie tam.
No ciekawe. Zobaczmy, czy po rozjeździe to na pewno.
Intrygujące, rzekłbym wręcz.
Po rozjeździe to wiesz, tutaj też zostawiono kawałek. No i tak, no tutaj szeroko. To był rozjazd. Coś jak w Złotej, nie? Też. Coś jak w Złotej. Proszę bardzo.
Nie.
Ładny podkład. No i co? Nie ma co.
Nie.
Wracamy.
Przejdziemy w drugą stronę.
Filmu? O, no widzisz, masz bardzo.
No, możliwości teoretycznie są przez ten tunel telewizyjny. Także zrzucał te Pawłowe filmy.
No właśnie, może by coś... Czyli jest problem pewnie, żeby jakiś taki większego klipa z miejscem na serwerze. Masz jakieś ograniczenia? Dalej?
No jak na razie to się chyba ustało, bo dopchałem trochę do serwera. No i weszło. <laughs> Szukamy tej bocznicy?
To możemy. Czekaj, ona... Ale słuchaj, czy ona nie podchodziła z tamtej strony?
Nie, stoj, tu.
Mówisz, że tutaj... Aha, no są jakieś takie...
Dwa.
No ale nie wierzę, żeby jakieś resztki podkładów zgniłych.
Tak?
No. Nie wierzę, żeby coś zostawili. Nie, nieprawdopodobne.
Czy nie?
Chyba żeby, ale to...
No, jakiś
No, gdzieś to rośliny.
chyba.
I tutaj były. No nic nie wiem, oczywiście to
Miła pani wyszła. No.
gdzieś tutaj widziałem to. Tutaj, ale nie wiem, czy to podkład, czy i podkład.
Zrobiły może to. Cóż to było nawet?
No bo ja ci wiem.
No nie może nie być. To się w ogóle wymocowane, czy?
To jest podkładka do czegoś.
Nie.
O. No i tu masz następne.
Tak.
Ha, ha, ha. Tu czegoś ktoś nie mógł odkręcić. To był jakiś pęd, nie wiesz, chyba. Ale nie wiem, może?
Nie robili.
Cholera.
Szlabany były i kręcili?
Wiesz co, wydaje mi się to mało prawdopodobne, bo to by musiał być posterunek.
No chyba uwieczniamy ostatnie chwile mocy. A mamy słupek PKP chyba z drugiej strony.
O, tu, chodź, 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 chodź.
O, piękne.
I z podkładami. Po prostu aż się wierzyć nie chce, nie?
Krótkie.
I zobacz, jakie szyny na full. Jest to po prostu tutaj nie mieli palnika, tylko odkręcali. A tu już nie mogli wyszarpnąć, bo tutaj się pewnie kończyły tym, dlatego to tak zostało. To by
My zaledwie zwiedzali zobaczcie jak.
niezdrowe?
Nie, może
Nie, to tylko niezdrowe. Że można było jeszcze się próbować pogrzebać, czy może byśmy znaleźli jakąś datę, ale to wiesz co, czy mija z celem, bo to są normalne, staroużyteczne szyny z szerokich torów.
datę? Normalne.
Jakby gdzieś były te szyny, wiesz, cienkie, to tak. Na przykład jak jest w Gnieźnie na terenie stacji wyjazd z dawnej hali napraw wagonów. Są takie silniki, to tam warto by się było im przyjrzeć. RP1.
Tu mamy podkład chyba, nie?
Tu mamy kurę.
Teraz nie osiołek.
To jest kura. Wiesz co? Może ostrożnie tutaj. Na tych dechach to lepiej nie stawaj. No mościsko solidne.
Ale dużo zostawili.
Mościsko solidne, podobne w konstrukcji do tego tam, nie wiem, Wojsławice? Tam jak żeśmy szli z tego Skrobrza.
No, no, no.
Też takie właśnie.
Tak. Edek podkładu chyba.
No i zobacz, tutaj one są na jakimś... No te to się nadają na podpałkę co najwyżej. Jak tu jest, zobacz. Na czym to jest posadowione, nie?
Nasadzone.
To jakoś tak ciekawie. No i słuchaj, no to widzisz, no to też jest bardzo ładne, bo to tak jak mówię ciągle, no ten mostek tam na Starolindzie, no to jest szczyt po prostu złomu.
No. No to jest dłuższe i...
Wiesz, no jak to przewieźć, no jak to przewieźć? A. Teoria. Aha.
Wracamy do środka.
Nie? Dobra.
A czy ja?
Jaka ciekawostka.
No uciekaj, no.
A, i patrz.
To ci jakiś rynnik ludzki trzeba zostać.
Zobacz. Tu chyba była po prostu stacja, zobacz.
No, peronik.
Peron. Tylko pytanie, czy był budynek stacyjny, ale chyba nie.
Czemu nie? Musiał być. Jakaś taka mizerna.
No ten nic nie mówił. Ten nic nie mówił tutaj o Działoszycach.
Może to są jego resztki.
Słuchaj, no ale to nie... Znaczy wiesz co, inaczej. To jest ładownia.
Może.
Bo zobacz. Tu masz wszystko, cały teren utwardzony.
Tu nam się już chyba rozgałęziało. Się zrobiło.
O, to tam wcześniej, na pewno za mostem już była. Na pewno zwrotnica i tutaj już masz
No, tu mamy.
na układ torowy. No co, próbujemy jeszcze kawałek?
No jasne.
To nie ma związku z koleją. No, to też nie.
No to teraz na odmianę dachóweczkę ze stacji Działoszyca.
A jaką masz pewność, że to jest z tej stacji, a nie z jakiegoś lokalnego?
Później wracając skoczymy na wizytę do pana, do skarbmierza i też weźmiemy dachóweczkę. Ale to mogła być jakaś faktycznie przemysłówka.
No tam jest coś takiego, że podejdziemy zobaczyć.
No.
No nic, wszystko wyprute. Chyba że to to. <laughs> To?
No. Kto wie, kto wie.
To jeszcze pasuje na przedwojenne, bo to ta trylinka to wiesz, to jest polski pomysł.
No.
To wszystko zniekształcone poprzez gruz wywożony. Wiesz co, nie, to są po prostu jakieś komórki.
No.
I tutaj nawet masz, było kiedyś ogrodzone, widzisz, resztki są ogrodzenia. To nie ma nic wspólnego.
O!
Od to się już nie za bardzo dowiemy. Jest to ta architektura zdecydowanie nie pasuje mi na typową architekturę kolejową, więc to wiesz, no trudno powiedzieć. No to jest widzisz, pytanie do tego. Może tam jeszcze jak zajrzymy do tego zawiadowcy. Bo pytanie, kto użytkował te komórki? To przeważnie było tak, że często właśnie przy takich mieszkaniach kolejowych były takie właśnie komórki, żeby było na zasadzie dzierżawy i dzierżawiło się mieszkanie wraz z komórką gospodarczą. Więc być może, że tu były jakieś domy, no bo nie widać nic. No jeżeli to jest zapuszczone, to znaczy, że już nikt tego nie używa, a więc mogli coś tutaj rozebrać. Może to jest wybudowane na przykład na... To jest chyba jakiś gospodarczy budynek. Nie wiem, czy nie jakiś punkt skupu mleka. To nie jest mieszkanie. No i słuchaj, bo to już nie ma co, wrócimy do drogi już szybko drogą. Co, resztki równi stacyjnej.
No, może jakby przystacyjne były. Może jakaś przeróbka została dokonana.
No, także tu jest aneksja.
Tak jest, ewidentnie.
Aneksja torowiska.
To zapaszek kolejowy.
Ja bym powiedział, że to trochę inne zapaszki, no ale
Nie, capi takim tym metalem.
<laughs> nie metalem, tylko karbo... Nie wiem, jak to się nazywa. Ten do impregnacji.
A ten do...
No, ten wiadukt już mi się tak nie podoba.
Szczególnie te deski nawet. No też jeden pier.
Znaczy wiesz, deski zrobiły tutaj były później, jakiś przejazd był tu, przełaz był zrobiony, no bo przecież nie były na deskach mocowane szyny.
No tak, tak, tak. Nie, <laughs> no wiem. Że taki zapach.
No i co? I typowo przejazd, przekop.
Ale tu faktycznie jest tak narzuca troszkę. No i tu mam ten.
Linia, która szła tędy.